Proszę Państwa, ironia i chichot losu. Kaddafi zrobił sobie najbliższą straż przybrzeżną, przyboczną nawet, żeby go chroniła. Złożoną, uwaga, z czterdziestu kobiet.
Kobiet.
Coraz częściej kobiety chcą dorównać nam, mężczyznom. Chcą naprawiać dzieła naszych rąk. Bronią zdobyczy naszych ojców.
Dlaczego? Nie dlatego, że wybierał sobie najładniejsze, żeby go one tam ochroniły wieczorami, proszę Państwa, tylko dlatego, że uważał, że kobiety mają szósty zmysł i szybko go ostrzegą przed niebezpieczeństwem. Na trzy tygodnie przed tym, jak zamknął się w tym bunkrze i stwierdził, że jest królem świata, połowa z tych kobiet dziwnie z tej armii zdezerterowała. Trzeba było patrzeć na te kobiety. Los się do niego zaśmiał. Zobaczymy, jak się będzie śmiał do nas. Eliza Michalik.
I Marcin Teller. Nie będę oryginalna, niestety podejrzewam, że im dłużej będzie trwała kampania wyborcza, im bardziej się będziemy wkręcać mentalnie, psychicznie, fizycznie w tę kampanię. Ja już się wkręciłam, nie mogę spać po nocach, śni mi się Jarosław, budzę się z krzykiem. Generalnie straszne to jest, proszę państwa. Też tak masz?
Pytanie, czy Jarosławowi ty się śnisz na przykład? Czy to jest takie sprzężenie zwrotne?
Chciałabym. To by było fascynujące, gdybyśmy się sobie śnili nawzajem, ale na razie śnię o tym, jak PiS fatalnie prowadzi debatę publiczną i za to chciałabym zgilotynować chyba wszystkich jak leci polityków PiSu, bo to jest jakaś taka przypadłość pisowców. Ja się kiedyś zastanawiałam, czy oni się rodzą z tym, czy to jest tak, że wiesz, rodzi się niemowlę, przychodzi pan doktor i mówi, bada, robi jakieś badania i mówi, to dziecko tak, jest gen PiSu, to dziecko będzie kiedyś politykiem PiSu i będzie w taki, a nie inny sposób prowadzić debatę e, publiczną.
Gen PiSu wykrywa. Nikt się nie uchowa, wszystkich będziesz ścinać?
Znaczy tak, PiS nie potrafi dyskutować merytorycznie. To nie jest odkrycie, ale ostatnio zauważyłam, bo w ostatnim tygodniu było wielkie natężenie takich pewnych zdarzeń, argumentów, że oni rzeczywiście wyłącznie dyskutują przez atak. To znaczy ty mówisz, a Jarosław Kaczyński coś powiedział, a oni mówią, ale Donald Tusk coś powiedział. Takim właśnie świetnym, prostym przykładem było przesłuchanie przed Komisją Śledczą wyjaśniającą sprawę Barbary Blidy Mariusza Kamińskiego, byłego szefa C B A. To był po prostu, słuchaj, majstersztyk. Pytanie, czy Jarosław Kaczyński interesował się śledztwami politycznymi? Odpowiedź Mariusza Kamińskiego. Jarosław Kaczyński interesował się śledztwami, tak jak Donald Tusk, który się bardzo tymi śledztwami interesował. I zaczyna się opowieść o tym, jak to Donald Tusk chce wiedzieć wszystko o jakichś tam śledztwach dotyczących polityków. Pytanie, czy narady pana Mariusza Kamińskiego z Jarosławem Kaczyńskim były nagrywane? Co odpowiada Kamiński? Moje narady z premierem Tuskiem też nie były nagrywane. I w ten deseń, słuchaj, całą komisję.
Szli cały czas.
Miało być o Kaczyńskim, było o Tusku. Sprawa z ułaskawieniem Adama S., wspólnika w kancelarii Marcina Dubienieckiego. Identycznie. Przychodzi Beata Kempa do Moniki Olejnik, jest pytana o to ułaskawienie i co mówi? A prezydent Kwaśniewski ułaskawił pana posła Kalisza, co jest nieprawdą, bo nie ułaskawił.
Co więcej, ale co więcej, poseł Hoffman dzisiaj taki wniosek wydelegował do nas, do dziennikarzy, żeby prześwietlić, żeby pokazać, ilu ludzi Komorowski ułaskawił i jakie były pobudki. Czyli nieważne, że Lech Kaczyński ułaskawił e, chyba bodajże dwustu, a Komorowski do tej pory jedynie pięćdziesięciu, to sprawdźmy, na pewno będzie można się do czegoś przyczepić.
W ogóle jest jeszcze coś takiego, jak już jesteśmy przy Dubienieckim, że ciągle słyszę, przez cały tydzień słyszę, że ta sprawa tego ułaskawienia to jest atak na Lecha Kaczyńskiego.
Był non-stop.
Prezydent był przedmiotem zupełnie niebywałego, obrzydliwego, odrażającego moralnie ataku ze strony różnych sił.
Chciałam zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, nawet gdyby to był atak, no to chyba liczą się fakty, tak? Czy był jakiś przekręt, czy nie było? No bo powiedzmy, że to jest rzeczywiście chamski atak na Lecha Kaczyńskiego. So what? Jeżeli był, jeżeli był tu jakiś przekręt, no to, no to, no bo tu nie ma ścieżki logicznej, tak?
Ale ja nie rozumiem ścieżki logicznej, jaki to jest atak na...
To znaczy Eliza, ukradłaś mi sto tysięcy, a ja mówię, a ja mówię nie, bo, bo to jest atak na mnie.
To jest atak na mnie.
Nawet jeśli masz jakieś nieczyste intencje upubliczniając to i to jest atak na mnie, no to wyjaśnijmy, czy ukradłam te sto tysięcy, czy nie ukradłam. I tutaj tak samo. Nawet jeżeli robią to ludzie, którzy by nie lubili Lecha Kaczyńskiego, no to wyjaśnijmy, czy...
Są intencje i są fakty. Faktom nie można zaprzeczyć, jeżeli one są prawdziwe.
Dokładnie. Poza tym nie wiem, czy jakoś zwróciłeś uwagę na zawrotną karierę słowa atak.
Inaczej nie są faktami.
W ogóle już nie istnieje w debacie publicznej coś takiego jak krytyka. Nie, że ty mnie krytykujesz, czy zwracasz mi uwagę. Nie. Atak, cokolwiek powiesz złego, atakujesz mnie. To jest agresja i atak. W ogóle jak dyskutować w takim klimacie?
Jakakolwiek próba podważenia zdania Jarosława, PiSu oraz y, ludzi otaczających to, y, tą jednostkę, to jest atak.
No właśnie.
Po prostu, z grunt, gruntu rzeczy. Nie można dyskutować w związku z tym.